Siema, siema, z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek na naszym kanale. Odcinek serii Minecraft Bedrock Edition Jedno Życie, czyli krótko mówiąc seria Hardcore na Minecraft Bedrock Edition. Po prostu jak zginę, to kończy się ta seria. Jeszcze przed odcinkiem możecie zostawić łapkę w górę lub w dół, suba i wbić na mojego Discorda Wyspa Graczy. I możemy już zacząć ten odcinek, tak. E, trochę, trochę rzeczy się pozmieniało. Nie ma grzyba. Czemu, czemu grzyba nie ma? Bo go zniszczyłem i dzisiaj, jak po tytule wiecie, budujemy domek. W końcu i nie tutaj, bo tutaj jest chujowy teren. E, tam jeszcze jest trzcina, bo patrzyłem, czy tam się nie wybudować, ale tam też i w obrębie tam do tysiąca kratek nic nie ma. Trochę pochodziłem, żeby sprawdzić, gdzie jest fajny jakiś teren na domek. Trochę rzeczy tu porobiłem. Po prostu rzeczy tu przeniosłem. E, i pewnie zapytacie się, gdzie będziemy budowali domek. Znaczy ja będę budował. No na spawnie. <laughs> Wracamy z tam, gdzie przyszliśmy, trochę dalej, bo tam nie ma dużego tego śniegowego biomu, chociaż jest duży, ale nie szeroki jakby. Czy tam gruby? Wysoki? No, coś takiego. Dobra, i tu sobie mięska przepaliłem. Mam trochę, pokopałem specjalnie, żeby mieć jakieś itemy na domek. Oczywiście drewno. Później, że będę musiał przepalić ten cobblestone na stone'a i na... E, jak to się nazywało? Ten stone, ze stone'a co się robi? Stone bricki. O! I ze stone bricków będę, będę robił domek łączony z tym drewnem, bo tak najładniej wygląda. Jeszcze pokopałem andezyt i dioryt trochę. Mam nadzieję, że wystarczy. Też nie chcę jakiegoś ogromnego tego domku budować, tylko takiego wystarczający, bo takie są najlepsze. Więc biorę łódkę i płynę na spawna, bo tu później rzeczy to dopiero później przyniosę. Dużo tych rzeczy jest. Pierw trzeba zbudować, żeby mieć gdzie to dać. Więc ja sobie popłynę do spawna Tokyo Driftem i widzimy się już na spawnie. I już jesteśmy na spawnie. Tutaj gdzieś się zrobiłem, gdzieś mniej więcej chyba tu, tam. Idziemy teraz dokładnie w tą stronę. Tu, tego kanionu nie pamiętam. Spory. Sporawy, tak. Trochę straciłem e, serce. E, idziemy w tą stronę. Po tym śniegu.
Bardzo fajnym, ale nie do końca. Jest tu powder snow nawet duża, ale co ja się mam przejmować, przecież mam leatherowe buty, całą zbroję leatherową. Moby się będą w tym topić przynajmniej, więc plus jest. Ale nie będziemy na... No mniej więcej to jest trochę śniegu, trochę nie. Dokładnie tutaj te miejsce to będzie miejsce na nasz domek. Właśnie tak. Tutaj sobie wyrównam teren i tutaj zrobimy domek. Yy, więc, więc co? Bierzemy się do roboty, do budowy tego domku, co nie? A te zombiaku nie przeszkadzaj. No i taki szybki y, budowanie domku, właśnie tak, y, nie pamiętam jak to się nazywało. Tak wygląda domek w środku, wiem. Dużo rzeczy w środku ogólnie jest. Y, no nie jest umeblowany, bo y, drogie meble, tak, y, haha, śmieszny żart. Ale wystarczy, że pstryknę i samo się umebluje, patrzcie to.
I widzicie, jak ładnie umeblowane. No, taką magicznie sztuczka. Właśnie tak. No i to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i też ładny domek. Możecie napisać, czy ładny domek zbudowałem. Myślę, że spoko, jak na takie małe główienko. Yy, tak. No i co? No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Elo!